Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. Widzicie, już jest wiosna, może nie ta kalendarzowa, ale wreszcie na dworze zrobiło się ciepło. Już niespełna tydzień, a będzie ta kalendarzowa. Ja uwielbiam takie dni, gdzie mogę właśnie już wyjść do swojego ogrodu, rozejrzeć się, gdzie co wsadzić, poprawić grządki. Sama taka pogoda wysyła mnie <laughs> właśnie tam i chyba Was też, żebyście się rozpatrzyli, ogrodowe jakieś porządki zrobili i tak dalej, i tak dalej. A przede wszystkim chcemy, żeby wsadzone te młode sadzonki przyjęły się i jak najbardziej się nam rozwijały, rozkorzeniały i dawały nam owoce swoje <laughs> czy warzywa. Więc chodzi o to, że dzisiaj Wam powiem, jak najtaniej na świecie <laughs> nawieść właśnie te malutkie, malutkie sadzonki, które potrzebują dużo energii do wzrostu, również dla tych dużych też, te, te które zimują, żeby je wzmocnić. Tak samo można to zrobić. Mówi się, tak się powiedziało, że tak się utarło, że dodając jedną kroplę, już powiem, jodu do swojego ogrodu, to go nie poznasz. Tak się mówi i taka, taka jest prawda, ponieważ dzisiaj chcę Wam przedstawić tą oto buteleczkę z jodyną. Jodyna to dla człowieka, dla nas jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o odkażanie, działa również przeciwbakteryjnie i tak samo dla roślin ogrodnik powinien zwrócić na nią uwagę. Kilka kropel po, po prostu, a nawet kropla tego preparatu, tej jodyny, tej substancji jest w stanie pobudzić do wzrostu młode, te najmłodsze sadzonki i ochronić je, ich system korzeniowy przed gniciem czy przed różnymi chorobami. Tak jak wspomniałam, to jest jeden z najtańszych nawozów i środków ochrony roślin. Również przyspieszy zawiązywanie się pąków, kiedy one już będą większe. Wzbogaca właśnie glebę o jod, który jest niezbędny do prawidłowego wzrostu tych małych roślinek. Daje dużą kondycję tym roślinkom, gdzie one nie stają się takie wiotkie, takie mało podatne na czynniki atmosferyczne, tylko je tak właśnie wzmacnia dodatkowo. Ponadto chroni, chroni przed różnymi drobnoustrojami, przed różnymi grzybami, przed pleśnią, przed bakteriami tak samo.
I też bierze udział w fotosyntezie i wymianie azotowej w ziemi. Więc naprawdę tak mała buteleczka tak taniej, <laughs> taniej substancji może zdziałać cuda z naszymi małymi roślinkami, sadzonkami. Również nie tylko można ją wzbogacić, znaczy stosować tą kropelkę jodu, jodyny właściwie jako nawóz, ale również jako oprysk. Teraz może pokrótce powiem, jak stosować jako nawóz i jako oprysk, bo to są dwa różne stężenia. Stosując jodynę jednak trzeba mieć pewne zasady zastosować, ponieważ nie może w żadnym wypadku dotknąć ani do łodygi, ani do liści, ponieważ można je poparzyć i trzeba naprawdę z daleka wokoło roślinki ten nawóz roz, to, no, rozlewać, broń Boże, na, tak jak wspomniałam, na listki czy łodyżki. Więc jeżeli chodzi o nawóz dla tych małych roślinek, to tylko jedna kropla jodyny, powtarzam, tylko jedna kropelka jodyny na trzy litry wody. I rozcieńczamy to. I tak mniej więcej po pół litra tego, te, te, tego rozcieńczonego roztworu pod roślinkę, pod tą młodą sadzonkę. Dla starszych, dla starszych już zimujących roślin, którzy, które chcemy po zimie poddać je regeneracji, to jest troszeczkę mocniejszy nawóz, ponieważ wtedy czterdzieści kropel, czterdzieści kropelek jodyny na dziesięć litrów wody. I tak podlewamy te roślinki raz na trzy tygodnie. Jeszcze ważną rzeczą jest, że nie tylko, tak jak wspomniałam wcześniej, jest to nawóz, ale również jest to oprysk. Generalnie i przede wszystkim na mączniaka. No, borykamy się z tym na pewno co roku i na różach, i na różnych krzewach, na porzeczkach, na pomidorach, ogórkach, nie wiem, jabłońce nawet, prawda? Taka choroba to jest o, o podłożu grzybowym i wiadomo, że taki tworzy się biały nalot. I na tego mączniaka ratunkiem <laughs> może być oto właśnie ta jodyna, gdzie dodajemy dwadzieścia kropli jodyny do dziesięciu litrów wody, ale uwaga, do tego dodajemy jeszcze litr chudego, bez, bez tłuszczu mleka. I jeszcze, żeby to wzmocnić ten oprysk, to możemy dodać odrobinę mydła w płynie. Rozmiesza, rozmieszać tą całą buteleczkę właśnie z, z, z takim opryskiem i mamy już gotowy na oprysk, właśnie na róże też. I taki oprysk raz na dwa tygodnie spryskujemy. Tylko jeżeli chodzi o mączniaka, to jednak trzeba działać szybko, bo on tak jak szybko zadziałamy i go po prostu <laughs> unicestwimy, tak on będzie miał mniejsze szanse rozprzestrzeniania się, ponieważ bardzo lubi szybko się rozprzestrzenić i, i będzie go później trudno nam się pozbyć. Y, Jeszcze jedna, jeszcze jedna sprawa, co na pewno Was ucieszy. A, no, a mianowicie e, mnie to bardzo dokucza i chyba Wam tak samo, ponieważ ja sobie sadzę te moje pomidorki, ogórki i co rok, jak nie opryskam, to się przyplątuje ta nieszczęsna zaraza ziemniaka i pomidora. I tutaj ta jodyna, ten preparacik również przyjdzie nam z pomocą zniszczyć tą chorobę grzybową. <laughs> I tutaj będzie również inna proporcja. Na dziesięć litrów wody również litr mleka, tak jak było poprzednio, piętnaście kropli tej jodyny i spryski, spryskujemy i tylko to. No to mydełko też można dodać, jeżeli chcemy to tak bardziej, żeby nie spływało tak po tych liściach, tylko tak przytrzymuje bardziej dany preparat, jeżeli jest wlane ciut płynu do naczyń czy takiego mydła w płynie. Dwa razy, trzy razy spryska, spryskujemy sobie te roślinki. Robimy dwa tygodnie przerwy, odstępu między kolejnymi spryskiwaniami, opryskami, o, że tak powiem. <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze mam taką jedną ciekawostkę, że również można używać na ten preparacik na doniczkowe roślinki, jako nawóz, jako nawóz. To bierzemy dziesięć litrów wody, czterdzieści kropli tej jodyny, podlewamy, tylko pamiętajmy i tutaj trzeba naprawdę pamiętać, że nie wolno zbliżać tego preparatu nawozu do łodyg i listków danych roślin. O, czerwone mam palce, bo robiłam sok z buraków. <laughs> Przepraszam. Y, tak. I ten preparacik to jest po prostu strzał w dziesiątkę. Za takie małe pieniądze możemy się cieszyć swoimi roślinkami. Kiedy będą owocować, na pewno nam podziękują, wzmocnią się i generalnie y, będą zadowoleni tak jak i my. <laughs> Polecam bardzo.
Ten preparacik zakupcie sobie w aptece. O, płyn Lugola, przypomniało mi się, jest jeszcze teraz taki popytny, to jego już nie ma w aptece, ale jodynę na pewno dostaniecie. Tutaj wystarczy jodyna. Taka zwykła jodyna do, do, do dezynfekcji dla nas. To tyle. Myślę, że Wam się przyda na wiosnę tak tyle ciekawostek odnośnie jodyny, bo różne, różne są, przeróżne są preparaty do oprysków. Ja preferuję zawsze, zawsze te ekologiczne. Bardzo rzadko, a właściwie to staram się nie sięgać po te ze sklepów, te z chemią. Po prostu nieraz mam małe owoce, małe jakieś plony, prawda? Ale wiem i mam pewność, że nie ma żadnych oprysków. No i trudno, jest jak jest, <laughs> ale trzeba sobie właśnie pomagać yy, i wzmacniać i je, i, i dla nas będzie to tak samo, od, yy, będą się dla nas odwdzięczać swoimi yy, owocami. Mam jeszcze parę takich ciekawostek yy, zasłyszanych, wypróbowanych i będę chciała się z Wami nimi podzielić. To po- pozdrawiam Was jeszcze raz i zapraszam do następnego filmiku. Cześć, pa, pa, trzymajcie się.